Tylko modlący się człowiek może dotknąć Boga. Dlaczego już tak wielu Bożych ludzi przestało się modlić? Jesteśmy tak zajęci pracą dla Jezusa, że nie mamy czasu na rozmowę z Nim. Pomyślcie sobie, przychodzi Jezus, staje przed drzwiami biura jakiegoś męża Bożego i zadaje mu pytanie: mężu Boży, czy znajdziesz dla mnie godzinę? Nie teraz, Panie, ponieważ mam spotkanie, w którym chcę uratować pewne małżeństwo. W takim wypadku Jezus idzie do innego męża Bożego i pyta się go, czy masz teraz godzinę dla mnie? Wówczas on odpowiada: nie teraz, Panie, zaraz mam się spotkać z architektem, aby wybudować nowy budynek dla twojego kościoła. Tak też będę zajęty do wieczora. Wówczas Jezus zadaje to samo pytanie, a czy jutro znajdziesz dla mnie czas? Niestety nie, odpowiada człowiek, ponieważ jutro wybieram się na misję do południowej Afryki. Panie, przecież to prawdziwa miłość, odpowiedziałby człowiek, ponieważ tak wiele dusz umiera, tak też Afryka mnie potrzebuje. Mamy czas na to, aby podróżować, budować, zwiedzać, na wakacje, na spotkania z innymi, na odpoczynek, na czytanie, na rozważanie, lecz nie mamy czasu na modlitwę. Jestem zaniepokojony tym, co słyszę odnośnie tego, że dziś żyjemy w takim społeczeństwie i w takim czasie, że nie ma już czasu na modlitwę. Lecz musisz wiedzieć, że nie jest to brak czasu, lecz brak pragnienia, ponieważ zawsze znajdziesz czas na to, co chcesz robić. Przyjrzyjcie się tym ludziom, którzy grają w squasha. Poświęcają kilka godzin w pełni skupieni i aktywni na tym, co robią. Oni nie spędzają czasu z Coca-Colą w ręku i hamburgerem, oglądając 3 godziny jakiegoś meczu. Więc nie mów mi, że człowiek nie ma czasu na modlitwę. Czy też jakaś kobieta, która ma czas, aby spędzić wiele godzin w kuchni na gotowaniu. Ma czas, aby zajmować się dzieckiem, kąpielą, zakupami, a potem wszystkim siada sobie i ogląda telewizję do wieczora. Więc nie mów mi, że nie ma czasu na modlitwę. Zobaczcie na tych młodych ludzi w Ameryce, jak marnują swój czas, grając w jakieś gry, Pac-Many, Galaxy, bijatyki, ale nie mają czasu się modlić. O Panie, w jakiś sposób rzuć te pokolenie na kolana, aby to nie była tylko modlitwa pańska, lecz komunia z Duchem Świętym. Jeżeli nie masz czasu się modlić, spójrz na Syna Bożego, który zajmuje się miliardami galaktyk w całym kosmosie. Ma jeszcze czas wstawiać się za ciebie przed Ojcem. On się za ciebie modli, a ty nie mówisz, że nie masz czasu na modlitwę? On wstawia się za ciebie przed tronem Ojca. On ma czas, a ty? Będziemy robić wszystko inne i nawet z dobrych pobudek, i nawet dla Pana, ale nie znajdziemy czasu na modlitwę. Będziemy tak długo śpiewać nawet dla Pana, aż popłyną nam łzy, lecz wciąż nie będziemy się modlić. Będziemy nawet odwiedzać chorych, modlić się o nich, ale nie znajdziemy czasu na modlitwę. Znajdziemy czas, aby spędzić cały wieczór z przyjacielem, ale nie znajdziemy czasu na modlitwę. Będziemy walczyć z korupcją, ale nie będziemy się modlić. Będziemy walczyć o moralność, lecz wciąż nie będziemy się modlić. Staniemy nawet przeciwko wojnie nuklearnej, ale wciąż nie będziemy się modlić. Możemy spędzić w kościele 2 godziny, aby wywyższać Boga, ale kiedy wrócimy do domu, nie będziemy się modlić. Możemy spędzać większość naszego dnia Na to, aby przesiadywać w seminariach, uwielbiać Pana na spotkaniach modlitewnych, ale nie będziemy dbać o komorę modlitwy. Modlitwa to nie jest tylko i wyłącznie wiązanka słów wydobywająca się z naszych ust. Nie są to słowa, ponieważ wszyscy przecież jakoś mówią. Nie dziwię się, że diabeł związał te pokolenie, ponieważ ludzie nie wiedzą o tym, że modlitwa to krwawe pole bitewne. Modlitwa to krwawe pole walki. Wierzę, że diabeł porusza całe piekło, kiedy jakiś człowiek zdecyduje, że zacznie się modlić i szukać twarzy Boga. Diabeł nie obawia się tych pseudoświętych, którzy szukają mocy, ale on drży przed modlącymi się świętymi.